75% badanych firm deklaruje pozytywne nastawienie do sztucznej inteligencji, choć jedynie 7% aktywnie z niej korzysta. PMR przeanalizowało podejście średnich i dużych firm do AI. O wynikach raportu Niegotowi na AI między hypem a wdrożeniem, czyli co naprawdę robią polskie firmy, rozmawiam z moim gościem, a jest nim pan Paweł Olszynka, dyrektor działu badań PMR Polska. Witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
To od razu pytam, skąd bierze się tak duży rozdźwięk między tym pozytywnym nastawieniem, które przypomnijmy wynosi 75%, a faktycznym wykorzystaniem AI 7% raptem.
Tak, no to powiem nawet więcej. Jest 85% firm w tym badaniu, które uważa, że technologia AI jest co najmniej ważna dla ich organizacji, natomiast no, są one zdania, że wolą poczekać, wolą taką strategię wyczekiwania, uznając, że ta strategia się w tym momencie bardziej opłaca, czyli firmy doskonale sobie zdają sprawę z przewag, jakie daje AI, czy możliwości, czy doceniają te technologie, natomiast no, nie do końca i mają kompetencje wewnątrz, nie do końca wiedzą, w jakich obszarach to AI zastosować. Także można by podsumować, że AI weszło do organizacji, do polskich firm, ale w dużej mierze siedzi w poczekalni jeszcze cały czas.
No dobrze, mówi pan o tym, że siedzi w poczekalni, zatem pytanie, czy firmy wiedzą, jak wdrażać AI? Czy na przykład boją się czegoś, powiedzmy kosztów, braku kompetencji, czy też ryzyka?
No przede wszystkim firmy punktują kwestię, czy większość z nich punktuje kwestię bezpieczeństwa. Oczywiście cena ma znaczenie, chociaż ceny tych rozwiązań, czy dostępność rozwiązań AI-owych, one spadły, zarówno tych rozwiązań masowych, jak i tych dedykowanych, właśnie szytych na miarę, więc tu ta dostępność jest większa. Firmy się obawiają, no nie ma, tak jak powiedziałem, braki kompetencyjne. Firmy nie mają wewnętrznych zespołów, które podołałyby takiemu wyzwaniu jak wdrożenie AI. Boją się problemów z integracją z tymi rozwiązaniami, które już mają na pokładzie, w które już do tej pory zainwestowały. Boją się tego, że trzeba będzie dane uporządkować i przygotować w kontekście AI. No, generalnie te braki takie, no AI powiedział, to nie jest tylko taka zmiana technologiczna, ale również pewna zmiana organizacyjna, że wymaga przygotowania kadr, procesów i właśnie danych.
I faktycznie to jest wyzwaniem, te braki kadrowe. Przecież to można zrobić, można rozpocząć przecież już ten proces wdrażania. My tutaj raptem mówimy o 7%, które to robią.
Tak, 7% firm aktywnie, 12% firm powiedzmy, że dynamicznie się też, znaczy aktywnie się też przygotowuje do tego, żeby takie wdrożenie przeprowadzić, natomiast faktycznie pozostałe firmy jeszcze tego nie robią, mimo tego, że AI to nie jest science fiction i przyszłość, tylko to jest tu i teraz, jest, mówię, bardzo mocno obecne i nie jest tylko, zdecydowanie nie jest tylko buzzwordem, więc no, firmy powinny szukać tych kompetencji na rynku. Te kompetencje są dostawcy zewnętrzni, czy integratorzy, którzy są w stanie pomóc z tymi wdrożeniami. Oczywiście to czekanie jest jakąś strategią, no tylko nie zawsze najlepszą.
No to może zamiast czekać, warto byłoby już przeszkolić swoich pracowników. Więc teraz pytanie, ile takie przeszkolenie, ile takie wdrożenie kosztuje?
Znaczy to jest, <laughs> tak, to jest pytanie trudne, to znaczy pewnie wszystko zależy od rozwiązania. Duże firmy szczególnie cenią sobie możliwość kustomizacji rozwiązań AI-owych, czyli dopasowania do własnych potrzeb, no a to wymaga już takiej wyceny indywidualnej przez właśnie dostawcę czy integratora. Natomiast no, te rozwiązania takie, nazwijmy to właśnie tak jak powiedziałem, mass market, no tutaj możemy, jakby ich koszt zależy od liczby licencji, czyli liczby pracowników w firmie i one się zaczynają już powiedzmy od 20 czy 30 dolarów za licencję.
Okej, ale czy na przykład zauważyli Państwo, biorąc pod uwagę Państwa badanie, związek między na przykład poziomem cyfryzacji firm, a gotowością tych firm na AI?
Tak, to firmy, generalnie firmy duże, które mocniej weszły w clouda, są gdzieś bardziej na froncie zmian, można powiedzieć, związanych z AI-em, czyli one wyznaczają ścieżkę. Natomiast firmy, które mają podstawowe rozwiązania w tym obszarze cloudowym, no mają większe, bardziej zachowawcze podejście, czyli jest pewna korelacja. Ona może nie jest jakaś bardzo, bardzo ostra, natomiast faktycznie jest tak, że firmy, które wcześniej przeniosły więcej swoich systemów do chmury czy do zewnętrznych dostawców, one są bardziej chętne do tego, żeby również w obszarze AI być bardziej aktywne, żeby właśnie być tymi pierwszymi, którzy będą wdrażać.
No dobrze, to proszę mi powiedzieć, jaką rolę może we wdrażaniu AI odegrać na przykład sektor publiczny albo instytucje, które wspierają różnego rodzaju innowacje?
No to jest na pewno ciekawy wątek związany z finansowaniem czy dofinansowaniem tego typu przedsięwzięć. No, tu mamy przykład szczególnie tych gigafabryk. Ostatnie dwa, Polska ma już dwie takie gigafabryki, tak, ogłoszone, czy będzie miała właściwie dwa projekty. Mamy Poznań i mamy Kraków jako dwie takie realizacje. Zresztą chyba tylko Niemcy, wydaje mi się, i Hiszpania, jeżeli dobrze pamiętam, mają takie dwa projekty. Polska również ma dwa. No, z czego należy oczywiście być dumnym, w sensie cieszyć się. To buduje pewien ekosystem cały. To nie są rozwiązania stricte komercyjne, natomiast z punktu widzenia właśnie takiej ewangelizacji rynku to jest istotne, więc ja bym to przede wszystkim wypunktował, właśnie gigafabryki AI.
A jakie obszary zastosowań sztucznej inteligencji są dziś w Polsce? No powiedzmy sobie wprost, najbardziej realne. Analiza danych, automatyzacja, obsługa klienta?
To tak jakby pani czytała raport, to właściwie pierwsze trzy są chyba dokładnie tego typu.
No właśnie,
Ja bym dodał prozaiczną rzecz, czyli <laughs> ja bym dodał prozaiczną rzecz, że automatyzacja procesów, różnego typu procesów biurowych też, takiej pracy biurowej często to jest coś, od czego w ogóle się zaczyna rozmowę w firmie, czyli od takich procesów powtarzalnych, żmudnych, których pracownicy nie lubią, robią je wielokrotnie w ten sam sposób, to tam jest właśnie miejsce na AI.
bo cały czas do tego raportu nawiązujemy.
Również często to są takie centra alokacji kosztów, więc często rozmowa o wdrożeniu AI tak naprawdę teraz odbywa się z dyrektorem finansowym, a nie z dyrektorem IT.
No i teraz jaka jest przyszłość firm w kontekście AI w perspektywie najbliższego roku, dwóch? Jak pana zdaniem to będzie wyglądać? Co się zmieni?
No zdecydowanie firmy będą szły w tym kierunku, no bo to jest jakby prozaiczna sprawa, czyli właśnie optymalizacja kosztowa. Tak jak powiedziałem, z punktu widzenia firm to jest po prostu oszczędność. Jeżeli pewne procesy jesteśmy w stanie zautomatyzować i zoptymalizować się kosztowo, no to firmy, mając gwarancję bezpieczeństwa, czy będąc pewnymi tych kwestii związanych z bezpieczeństwem, zdecydowanie będą szły w tym kierunku i oczywiście nie wszystkie naraz, nie wszystkie firmy w jednym czasie, ale tak, ale AI.
Panie dyrektorze, musimy kropkę postawić. Niestety, musimy się pożegnać. Paweł Olszynka, tak?
Dziękuję. Nie mówię, że AI zdecydowanie będzie coraz bardziej obecne.
Paweł Olszynka, dyrektor działu badań PMR Polska. No i będzie obecna i będziemy się przyglądać AI.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo serdecznie. Do zobaczenia.
Pozdrawiam, do widzenia.